Jesteśmy z Krzysztofem Buczkowskim. Nudzimy się po Nowym Jorku w dzień wylotu. Generalnie jest tak, że oczywiście są żużlowcy, którzy w styczniu jadą gdzieś w ciepłe kraje pojeździć sobie na rowerach. Są tacy, którzy się wybierają w Karkonosze, w Alpy, ewentualnie Tatry. A ty w góry w styczniu przyjechałeś do Nowego Jorku. Dlaczego tutaj cię wywiało w ogóle?
Nie, to pewnie chęć, chęć zobaczenia czegoś innego. Co, co roku wyjeżdżaliśmy bardziej w polskie góry, teraz może nie w góry, ale troszkę w inny kierunek obraliśmy. No trafiliśmy na mega wymagającą pogodę, tak? Jest, było bardzo zimno przez pierwsze parę dni. Dwa ostatnie i w tym dzisiejszy jest, jest, jest naprawdę taki, że możemy sobie swobodnie chodzić.
<laughs> No, rzeczywiście was przetargało, ale słuchaj, zrobiłeś kondycję jednak, nie? No bo to tyle kroków, da się tu pochodzić po tym mieście, co?
Tak, no wiadomo, metra, nie metra, środki transportu jest ich tutaj dużo, ale, ale jeżeli coś chce zobaczyć, to jednak musi trochę pochodzić i tak jak razem gdzieś tam poszliśmy na spacer dwa dni temu, to jakby mój ogólny bilans tego dnia był czterdzieści tysięcy kroków, więc myślę, że jest to godne, godny wynik.
Wieczorem. To nie jest twój pierwszy raz w, w Stanach Zjednoczonych. Drugi?
Trzeci, tak.
Trzeci.
Dwa razy byłem w Kalifornii, ale to kilka lat temu. Teraz jakby troszkę inny stan, tak?
No tak, trochę na wschód.
Wiesz, fa- fajnie. Zobaczyliśmy znowu coś nowego.
No.
Na mapie możemy odhaczyć sobie znowu coś, jakiś inny, inne miasto, więc
W Kalifornii co się najbardziej podobało tobie?
każdy stan, każde miasto ma swój urok, nie? Tam było cieplutko, ani grama chmurki. No tutaj jest zupełnie zupełnie coś innego, bo jest strasznie zimno. Nawet co, przywitał nas śnieg, bo jak, w, jak lądowaliśmy, no to akurat była przed, przed, przed naszym lądowaniem była śnieżyca, więc tego śniegu też trochę napadało.
Aha.
Więc w każdym myślę, że ma swój urok. No tutaj ten Central Park jednak e, fajnie, zrobiło nam to w sumie wrażenie, tak, tutaj stricte. No tam, tak jak mówiłem, ta pogoda, plaże, to wszystko, no to jest zupełnie inny świat, nie?
No to prawda. Inny luz w ogóle, nie? Miałeś jakieś wyobrażenie a propos Nowego Jorku? Każdy ma jakieś tam, powiedzmy, ale czy w ogóle nastawiałeś się na cokolwiek? I pytanie, czy coś się zmieniło po tym twoim pobycie, jakieś twoje postrzeganie tego miasta?
Nie wiem, do ogarnięcia z te środki transportu czy metro, nie? No jak człowiek jakby e, nie, nie jeździł metrem dotychczas, to wydawało mi się, że dosyć trudne ogarnięcie cokolwiek, ale powiem ci, że to wszystko ogarnęliśmy to w można powiedzieć, trzy minutki, tak?
Aha.
Więc duże, duże, duże miasto, ale tak jak mówiłem, te metro powoduje tak, że te odległości nie są aż tak, nie odczuwasz takich, tak?
Duże miasto czy nie?
Że to jest bardzo szybko środek transportu i wiesz, gdzieś byłem drugi raz, to już poznawałem, że to już gdzieś tutaj byłem, więc, więc spoko.
No, no, no.
Dużo rzeczy nam pewnie pozostało jeszcze do, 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 do zwiedzenia, chociaż no myślę, że byliśmy w paru ciekawych miejscach, więc fajnie.
Masz jakieś e, ulubione albo takie, które, do którego byś wrócił jeszcze raz, gdybyś mógł?
Nie no, Central Park był super, to w ogóle mi się podobało.
Numer jeden.
No i duże wrażenie też ten plac, jakby po tych dwóch wieżach, które World Trade Center też fajne.
Właśnie, bo tam też my byliśmy wtedy wieczorem i tak dalej, nie? Z nami kot idzie. Trochę tutaj pojedliście, jest tylko tak naprawdę ciężko powiedzieć, że w Nowym Jorku to jedliście strasznie amerykańskie jedzenie.
Z amerykańskiego to nie było zbyt dużo, tak bym powiedział, tak?
No, no.
Ten jeden burger, który szczerze powiem, zjadłem jeszcze dwa, dwa następne, bo były...
To nie, niedaleko, słuchaj, jak masz ochotę. <laughs>
No wie, kto wie. Ta kuchnia jest bardzo rozbudowana, nie? To jest na co chcesz, masz ochotę, to znajdziesz to wszystko, nie?
Byłeś na meczu N B A tutaj w Nowym Jorku. To nie był twój pierwszy mecz, prawda?
Drugi, drugi. No byliśmy kilka lat temu byliśmy na Los Angeles Lakers.
Drugi. Aha.
To było fajnie pod względem tego, że, że jakby to była ta hala Madison Square Garden, tak więc kawał, kawał historii i pełno ludzi, widowisko.
No, no.
No mówię, to co oglądamy w telewizji, a co się dzieje też na żywo, też to zupełnie inaczej wygląda, tak więc
Mhm. Jeszcze jedno pytanie mam ze stricte takich nowojorskich. Nie wiem, czy wiecie, ale Krzysiek jest być może jednym z pierwszych żużlowców w tym roku, który po prostu był na Broadwayu, na musicalu o Michaelu Jacksonie, tak?
dokładnie.
I jako człowiek, który na co dzień można powiedzieć, że w trochę innym teatrze uczestniczy, to yy, w ogóle jak wrażenia, co wyniosłeś takiego, jakie obserwacje?
Nie wiem, czy kogoś urazi, czy nie, ale wydaje mi się, że jakby te dzieci, czy, czy ci, ci ludzie uczestniczący w tym spektaklu, jako grający główne role, takie bardziej utalentowani byli jacyś. Jakoś.
O, bo wiem z tego, co mi mówiłeś już, że ty wszystko w ogóle tam wiedziałeś, o co chodzi tam, co się dzieje.
Tak, no troszkę się musiałem domyślać, troszkę nie, ale fajnie to wszystko było zagrane, nie? W te dwie i pół godziny nie było nudu, nie było nudy.
No, no. Czyli tak, zmarzłeś w Nowym Jorku, nachodziłeś się, zwiedziłeś budynki, zwiedziłeś parki i tak dalej, wyjeżdżasz stąd jak najbardziej spełniony, lepsze od Zakopanego?
Nie wiem, no, czy lepsze, no coś innego, fajnie było się jakby zobaczyć Nowy Jork i to mówię, te, te miejsca, które tam wspominaliśmy.
Aha.
Dzisiaj jakby wylot, jutro jakby już w Grudziądzu, znowu pewnie jakiś jetlag się
<laughs>
wkradnie, no a od poniedziałku na nowo, później jakiś obozik Polonii Bydgoszcz, więc wracamy.
Aha. Kiedy masz ten obóz?
W czwartek. W czwartek.
A, to już, już.
Wszystko było zaplanowane, żeby zobaczyć tu Nowy Jork, ale też żeby nie zakłócać planów, planów naszego szefa.
Aha. <laughs> W takim razie w tym mocno żużlowym wywiadzie z tobą jedną kwestię muszę na końcu poruszyć, w sensie taką, czy w ogóle przez ten czas pobytu tutaj, tych wakacji, można powiedzieć, chodzonych, myślałeś dużo o żużlu? Ty głową już jesteś w sezonie? Czy jak ty w ogóle masz? Ty się odczepiasz od tego sportu i jak, cię, jak Anders Thomsen, jak nie ma zawodów, to tam żyjesz swoim życiem, czy ewentualnie to jest inaczej, że non stop gdzieś buzuje już w tobie to, co...
No, może nie aż tak, ale czasami się jakby się przemkną się te myśli, nie? To nie jest tak, że nie jeździmy i teraz za, za dwa miesiące to jakby te sprawy cały czas trzeba mieć,
<laughs>
trzeba cały czas, chociaż ludzie, którzy pracują w Polsce nad moim motocyklem, nad moim sprzętem, no są jakby bardzo kompetentnymi ludźmi i, i jakby nie muszę się o nic martwić, więc tutaj jadę ze spokojną głową, wiadomo, że, że tam wszystko będzie gotowe, nie gotowe, no wiadomo, jeszcze mam trochę czasu, więc na spokojnie.
No, no. No tak. No to fajnie. Słuchaj, Krzysiu, dzięki serdeczne, że zgodziłeś się wziąć udział w wywiadzie, za e, również e, towarzystwo, bo powiem ci szczerze, że ja wiem, ja tu mieszkam, ale żeby mnie wyrwać na spacery, no to e, jednak trzeba, trzeba to umieć, a, a to było tak, kochani, że Patryk któregoś dnia, chyba w poniedziałek mnie, we wtorek mnie obudził rano, mówię, ty, Krzysiek Buczkowski jest w Nowym Jorku, mówię, pff, od razu za telefon. Więc jeszcze raz bardzo mi miło, dzięki serdeczne i powodzenia, bratku, w nowym sezonie.
Dzięki.